Ty słuchaj, taka rada. Nie gwiazdasz, bo się zesrasz, nie?
Tak? Ale ja?
No, no, rada. <laughs>
A.
Halo, Lubicze. Raz, dwa, trzy, zbiórka tutaj na ściance. Wszyscy Lubicze, tak, zbierają się tutaj.
Tak, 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 tak.
Tak jest, jak jedna wielka rodzina.
Wszyscy tak, jedna rodzina, tak, jedna.
Mało Lubiczów tutaj się kręci.
No mało, mało.
Gdzie jest reszta? Pogubiła się pewnie. Ha, raz, dwa, trzy.
Mhm.
Lubicze, palec pod budkę. Lubicze, halo Lubicze, do mnie.
Już. Idziemy, idziemy.
Coś mało tych Lubiczów jest.
No cześć, cześć.
Coś mało. A gdzie ta moja córka, co? Ta aktorka, co grała ją, no?
Nie ma jej chyba. Nie ma jej.
No. Żony też mojej nie ma.
No, przecież żona nie żyje, no co ty, no, zwariowałeś, no.
A, to dlatego tak mało scen.
No.
Ostatnio z nią grałem.
Słuchaj, ale lepiej się przyznaj teraz, bo im później, tym trudniej, no.
Aha.
Wiem, o co chodzi, nie? Więc...
O kurczę, Boże, jesteś taki otwarty ze mną po prostu.
<laughs> No. Tak.
Grasz szczere karty. No i kto wie, może ja powinienem to zrobić właśnie.
No.
Powinienem odkryć tą tajemnicę, którą skrywam w sobie, żeby po prostu nie iść przez życie z tym ciężarem, prawda?
Tak.
Ciężarem tajemnicy. Ciężarem tajemnicy, która po prostu jest we mnie. Kto wie, kto wie, kto wie.
Serialowy tato, podnieciłem się tą panią z telewizji.
O, powściągnij kocura. <laughs> No. A ten, a mógłbyś powiedzieć...
Cicho.
Bo ja też oglądałem Świat się kręci, także...
Wyrywam babkę, okej? Wyrywam babkę, wyrywam babkę, wyrywam babkę, wyrywam babkę.
Okej, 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 okej.
Słuchaj, dziewczynko, szukam nowej Magdy Masny, co to odsłoni co nieco.
No. Mhm.
A z tego co wiem, to ty nie masz problemu z odsłanianiem. Widziałem teledysk. Nadawałabyś się.
Ale to był tylko teledysk, tak?
<laughs> Okej, ale to tylko program.
Okej.
Okej.
Ała. Auć.
Co auć? No?
Piasek, Piasek powiedział, żebym się przyznał, no to to robię, uwaga.
No?
Yy, zaraz to powiem.
No mów, śmiało.
Yy, mam słabe włosy, dlatego noszę czapkę. No. Powiedziałem to.
A.
Powiedziałem to, koniec tajemnicy. No, już po wszystkim. Koniec z tajemnicami. No more tajemnica.
Nie ma co ukrywać, ja też ukrywałam biust wcześniej.
No. Słuchaj, <clears throat> to jest taki biznes, który chciałem ci zaproponować. <clears throat> Chodzi o teatr, tylko taki teatr z ambicjami.
Aha.
Wykładasz trzy bańki i po prostu masz swój teatr.
Mhm.
No i to jest to. No i po prostu to jest złota kura, która znosi po prostu złote jaja.
Aha. Mhm. Mhm.
Powiem ci szczerze. Po prostu wielkie złote jaja.
No dobra, ale jaki repertuar?
No, wiesz, jestem otwarty. Chodzi tylko, żeby kasa się zgadzała, żeby były te złote jaja, co nie?
Wiesz co chciałabym przekazać, to że trzeba być oryginalnym i nie wolno głupio...
Dobra, daj jakąś mrożącą krew w żyłach historię z wybiegu.
Aha, no to y, masz taką historię, słuchaj.
Okej.
Y, pewnego razu w Mediolanie podczas pokazu, y, znaczy przed pokazem, y, okazało się, że buty są moje za małe.
Mhm. Tak. Tak. Zrobisz coś takiego? No. Nie potrafisz, grubasie. No to ćwicz, no to ćwicz i zrób coś takiego. I...